No i dobrze, moi drodzy, tada, tutaj się spotykamy, ale mimo iż siedzę za swoim pięknym zestawem perkusyjnym, nie bójcie się, nie będzie o muzyce, albo nie będzie tylko o muzyce, będzie głównie o samochodach i będą to moje odpowiedzi na wasze pytania, których zadaliście mi w internetach bez liku. Na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie spłynęło po kilkadziesiąt albo kilkaset na każdym publikatorze pytań od Was, czyli jesteście zainteresowani, co tam pan Adam sądzi albo o niektórych samochodach, albo o niektórych trendach w motoryzacji, albo pytacie na przykład o to, kiedy skoszę trawę w swoim ogródku. Na takie pytania też będę odpowiadał. A zatem zaczynamy całkiem nowy cykl. Głęboki oddech i jedziemy z tym koksem. Będę przedstawiał Was z ksyw, tak jak się podpisaliście pod tymi komentarzami, kiedy prosiłem Was o zadawanie pytań. Także jeżeli zadałeś lub zadałaś takie pytanie, to oczekuj, bo być może albo prawdopodobnie Twoja ksywa pojawi się i za chwilę pojawi się też na to pytanie odpowiedź. No dobra, zaczynam. Tu mam komputerek ustawiony i czytam pytanie od Michała. Michał pyta mnie, jakie youngtimery chciałbyś mieć w swoim garażu? Jakie youngtimery? No youngtimery to są, jak sama nazwa zresztą wskazuje, samochody mojej młodości. Za youngtimery uważamy samochody z lat 90., z początku lat 2000. Dużo samochodów, nawet troszkę nowszych, już się troszkę staje takimi youngtimerami. Youngtimery są niezwykle pociągające. Dlaczego? Dlatego, że nie są jeszcze aż tak wymagające jak oldtimery. Kiedy się chce już kolekcjonować samochody zabytkowe, trzeba naprawdę ogarniać, trzeba się na tym znać i trzeba mieć ogromną wiedzę, a także fundusze, żeby takie samochody odnawiać, restaurować i potem się nimi cieszyć. Z youngtimerami jest troszkę inaczej. W youngtimerach mamy jeszcze szansę znaleźć na rynku taki samochód, który już będzie youngtimerem, ale będzie nadawał się na przykład do codziennej eksploatacji bez najmniejszego problemu. To są samochody, które wtedy były pierwotne, które były lekkie. Wtedy samochody ważyły niewiele. Wtedy jak auto miało 120-130 koni, to zaiwaniało po prostu jak przecinak. Które z tych samochodów chciałbym mieć w garażu? No czuję wielką miętę i wielki pociąg do Peugeota 205 GTI. Miałem kiedyś takiego cywila, ciemna zieleń butelka, przepiękny tapicera w kratę, 130 koni, 1.9 TDI, ależ to była petarda motoryzacyjna, tyle że każde koło skręcało w inną stronę, był po zderzeniu z mamutem, miał na sobie ze 3 wiadra szpachli, szyberdach przeciekał i nic w tym samochodzie nie trzymało się kupy. Kupiłem go oczami i duszą, a nie rozumem, niestety. Także przejechałem się na nim dosyć ostro, ale potem w rallycrossie ścigałem się 205, przebudowywałem nawet tutaj nieopodal w moim garażu bardzo wiele nadwozi, bardzo wiele silników, nawet zaadaptowałem do 205 silnik 405 MI16, czyli 16-zaworową głowicą, tymi ręcami przy pomocy jednego tylko kolegi, przyjaciela, który wtedy pomagał mi w startach w rallycrossie. Także na pewno 205 to jest sztandar.
Zawsze marzyłem o Golfie dwójce GTI, nigdy nie było mnie na niego stać. Mój kolega z liceum miał GTI 16V dwóje i to pięciodrzwiową i myślę, że taki samochód, gdybym kiedyś gdzieś znalazł, nie zardzewiały ani nie rozbity, to też bym chętnie w garażu przytrzymał. No cóż, synek mi podstawił do garażu Hondę Civic żelazko, rocznik 1990, więc takiego jednego Youngtimera w garażu nawet mam. To są te trzy typy, które stawiam teraz, a być może jeszcze mi się coś w głowie urodzi, także jeżeli to pytanie powróci, to chętnie będę odpowiadał dalej. Był Michał, będzie Marcin. Marcin pyta, o, aż błony zarezonowały tutaj. Jakiej jeszcze słuchasz muzyki poza heavy metalem? To bardzo osobiste pytanie i bardzo osobliwe pytanie. Poza heavy metalem słucham jeszcze thrash metalu, death metalu, black metalu, doom metalu, speed metalu, brutal metalu. Nie no, oczywiście tych gatunków jest bardzo dużo, ale żartuję. Kocham muzykę ciężką, kocham muzykę metalową, kocham muzykę szybką, mocną, dynamiczną, taką, która naprawdę powoduje, że jak się jedzie samochodem i się jej słucha, to ciary idą po plecach, a noga prawa sama się prostuje. Ale poza heavy metalem kocham Elvisa Presleya. Na przykład. Uwielbiam po prostu. Znam mnóstwo utworów Elvisa na pamięć. Kiedyś sobie korespondowałem z nim, grałem na basie, uczyłem się jego utworów. Przepiękne melodie, troszkę bluesa, troszkę rock'n'rolla, które się doskonale przenikają. Z polskich artystów, no cóż, bywam na koncertach Krzysztofa Cugowskiego, bywam na koncertach Michała Bajora, co już gatunkowo totalnie odbiega od heavy metalu, także myślę, że te gusta muzyczne są bardzo szerokie, a jeszcze jako instrumentalista bardzo lubię od czasu do czasu pójść na koncert jazzowy i popatrzeć, jak wirtuozi tego gatunku ogarniają instrumenty. To są ludzie po szkołach, to są ludzie mocno wyedukowani, przefantastyczni i popatrzeć dla mnie jako amatora muzyka, ja po prostu gram, bo lubię i kocham to miłością pierwszą, popatrzeć na ludzi, którzy zdobyli edukację muzyczną i wykorzystują ją w grze na instrumentach, to jest niezwykle cenna sprawa dla mnie. Trzecie pytanie. Randomowy random je zadał. Dobra ksywa, dobra. Jakie są największe wady w pracy dziennikarza motoryzacyjnego, z których ludzie nie zdają sobie sprawy? A, kurczaki pieczone, jak tu teraz to powiedzieć, żeby było delikatnie, żeby nie było, że tutaj Adasiowi soduwa uderzyła do głowy i że już jest tak sterany pracą dziennikarza, że już mu się nic nie chce i że na wszystko ma wywalone. Nie, tak na pewno nie jest. Ja swoją pracę bardzo lubię, bardzo cenię i zawsze staram się być najlepszy w tym, co robię, obojętnie co to jest. Każda praca ma swoje wady. Pierwszą wadą tego zawodu jest, wiecie co? Niestabilność. Bo nawet jeżeli masz jakiś taki ciepły etacik w jakiejś redakcji, siedzisz, piszesz o samochodach, zaczyna się wkradać monotonia, zaczyna się wkradać rutyna. U mnie to było tak, że to cały czas ewoluowało, że ja cały czas przeskakiwałem z jednego miejsca w drugie. Nie żeby mnie wyrzucali, chociaż tak się też zdarzyło, bo się redakcja zamykała, na przykład nie płacili, wyrzucali, różne sytuacje były, różne sytuacje się zdarzały, ale staram się tę robotę pielęgnować i przez cały czas się rozwijać. Kto by pomyślał jeszcze przed COVID-em, że ja będę do Was przemawiał tutaj jako dziennikarz internetowy, jako influencer, jako youtuber. No nikt by nie przypuszczał, bo to był rewir póki co wtedy jeszcze dla mnie zamknięty. Ja sobie byłem panem z telewizji, jestem dalej i było mi z tym dobrze, ale kto się nie rozwija, ten się zwija. Także niestabilność to jest pierwsza, myślę, wada tej sytuacji. Druga wada, no, że troszkę jesteś gościem w domu. Jeżeli chcesz rzeczywiście robić wszystko, łapać te wyjazdy, te prezentacje, kiedyś te salony, te nowości, to były takie lata, że ja testowałem ponad 300 modeli samochodów rocznie i można powiedzieć, że nie rozpakowywałem walizki. To był czas, jak Moto On leciał w TVN Turbo. Ja wtedy produkowałem ten program, potem to przejął mój kolega z pracy, który został producentem, ja już byłem tylko prowadzącym, ale mieliśmy tak poumawiane wyjazdy, że właściwie w domu nie bywałem w ogóle, bo żeby zrobić program co tydzień, nie w seriach, tylko tak ciulasem, longiem, żeby on leciał prawie przez cały rok, wymagało to bardzo dużo pracy, zachodu, podróży. No właśnie te podróże. Z jednej strony wielkie błogosławieństwo i wielki fan dla człowieka, że może być w Nowej Zelandii, może być w Kanadzie, może być w Emiratach, może być za chwilę na biegunie północnym, a za chwilę okazuje się, że ten samolot się spóźnił, ten nie doleciał, ten nie przyleciał, tu czekamy, tu koczujemy, tu nie wiemy, czy zdążymy, tu musimy biec, tutaj. Także niestabilność w tych podróżach też bywa męcząca, bo zdarzało się tak, że na dwudniową prezentację do, nie wiem, do Maroka czy do Portugalii nie dolecieliśmy, a zanim dolecieliśmy, to ona już się skończyła, czyli tak naprawdę nie było po co lecieć. Nie dolatywały nam bagaże bardzo często i to są takie drobne wady pracy dziennikarza motoryzacyjnego. Poza tym troszkę boję się przyszłości, bo jeżeli motoryzacja nam tak znudnieje, jak nudnieje teraz, to ja się boję, czy ja będę miał o czym gadać. No dobrze. Kolejne pytanie od Grzegorza. Które samochody Pana zdaniem brzmią najlepiej w zależności od układu cylindrów? R4, R5, V6, V8, V10, V12. No to by trzeba było naprawdę z półtorej godzinki na to poświęcić. Kiedyś, pamiętam, rozmawiałem z Andrzejem Dąbrowskim, fantastycznym perkusistą, wokalistą, kierowcą rajdowym, kierowcą wyścigowym, fotografem, moją wielką inspiracją. Andrzeju, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. I on doskonale umiał te wszystkie dźwięki naśladować paszczą. Kiedyś z nim nagrałem wywiad do Deluxa i byłem niesamowicie zaskoczony, że ten fantastyczny człowiek również taką rzecz umie zrobić. Ja tego nie umiem zrobić. Z tych silników oczywiście najbardziej aksamitną pracę będzie miała V12, najbardziej taką wysokotonową, jak dobre wiosło, będzie miała V10, mocno basową, burkotliwą taką będzie miała V8.
Połowa V12, czyli V6, to znowu będzie ten aksamit, cichy na dole obrotowym i bardzo dynamiczny w górze obrotowej. No a R5 i R4 zwykle są fajne wtedy, kiedy są doładowane, czyli kiedy słyszymy podtrzymanie turbo, czy to będzie pięciocylindrowy silnik grupy Volkswagena, czy to będą te wszystkie czterocylindrowe silniki, które nas otaczają. Wolno ssąca czwórka, wolno ssąca piątka. Bez rewelacji. Jeszcze kiedyś BMW krzesało piękny dźwięk z sześciocylindrowych rzędowych silników, tak było. One były wolno ssące, one były pierwotne i ich dźwięk również zapierał dech w piersiach. Ostatnie pytanie w tym odcinku. Bąbel pyta, kiedy wykosi pan działkę? Czyli moje sławetne studio trawa, takie nazywamy. Powiem Ci tak, cały sprzęt koszący mam w domu nad jeziorem na Warmii. Tutaj mam tylko taką jedną mizerną, scherlałą kosiarkę, którą mi się nie chce tego skosić. Poza tym tam jakieś pieńki wystają, więc póki co nie zanosi się. Ale jeżeli masz apetyt na przejechanie się traktorkiem po mojej działce, zapraszam Cię serdecznie. To tyle w tym odcinku. Spędziliśmy ze sobą ciut ponad 10 minut. Fantastyczne pierwsze spotkanie, a ja Was już zapraszam na kolejne.